Siema, a my dzisiaj sobie oczywiście gramy y, w Roblox znowu z Rockingiem, bo, bo go bardzo polubiliście.
Siemanko.
E, I co to jest za gra? Ja, ja, sam, ja, ja sam widzę.
Ej, chodź, chodź za mną. Chodź za mną.
E,
Tu musisz sobie zakręcić spinem. O, po prostu tam do tańca.
i, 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 i widzowie, zo, z, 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 zostawcie su, suba i lajka, ja, jak chcecie oczywiście dalej nagrywać z Rockingiem. A o, ostatnio jak, jak nagrywaliśmy tą grę o tacie, to bardzo fajnie się wam oglądało z Rockingiem, więc, więc jeszcze raz go, o, o, go przedstawiam jako Rocking.
No.
Dobra, e, o, o, co, o co chodzi w tej grze?
Dobra. To idziesz do tej kapsuły jednej, o tu. Nie do tej, nie do tej, nie.
E, a!
Nie, wyjdź z niej. Chodź ze mną, o tu do tej.
A!
Nie, bo ty z kimś innym. A dobra, i dobra. Chodź, i tyle. Czekaj. I będziemy to robić na zmianę. Teraz patrz, jesteś jajkiem, jesteś jajkiem i ja muszę cię przenieść na koniec parkura.
E,
I jak zginę, to ty musisz mnie przenieść. I tak na zmianę, aż ktoś przejdzie.
aha, a, ma, a mam tu jakąś twarz? Dobra, no idź! Bo nie...
Dobra.
Yy, uważaj!
Yy, widzowie.
Uważaj!
<laughs> Nie mogę cię sobie trącić.
P jajko! O nie. Jestem jajkiem.
Ja już to grałem kiedyś. Ja tu jestem tryhardem, polecam. I patrz, teraz musisz ty się ruszyć. Ty, ty leniu. Musisz się poru-... Aha.
Zginąłeś!
No bo się za wcześnie ruszyłeś, ale dobra, nieważne. To teraz ty mnie będziesz niósł.
Dobra, jestem.
Chodź.
Okej.
Ty idziesz do tej kapsuły. Nie do tej, do tej. I teraz będziesz ty człowiekiem, ja będę jajkiem.
Aha. O, widzowie. Jezus!
I musisz to przejść. I mnie nie upuścisz.
Widzowie! Uf! Pip! Nie!
O!
Nie!
Dobra, teraz ja.
Jajko mi poleciało.
<clears throat> I poczekajcie, widzowie, ogólnie jeśli zostawicie tutaj, yy, nie wiem, ile łapek muszę zostawić.
Nie wiem, dajmy z dwadzieścia.
Jeśli zostawicie tutaj dwadzieścia albo chociaż piętnaście łapek w górę, to normalnie nie wiem w sumie. Będą fa-, będą codziennie filmy, znaczy nie codziennie, ale nie będzie daily, ale może się postaramy zrobić daily. Bo teraz mam taką chęć do nagrywania, ale tylko dwie osoby oczywiście.
No.
Y, a i jeszcze będzie seria, ale to nie będę wam zdradzał.
No dawaj.
Więc...
No dawaj te jajo!
Nie, idź. No nie! Idź tam do tego gówna.
Jak mam do tego iść?
No tam, no tutaj tam.
O, jestem! Nie! Czyli...
Jajka lewitujące jajka na łonie.
Teraz muszę... No idź, ale nie za mocno, nie. Co ty robisz, Bambiku?
A!
Ty jesteś jakieś jajko.
A, a ja się w nim mogę ruszać, czy nie?
Nie możesz, bo nie możesz przeszkadzać w tej grze. To spadłeś.
Eee, a kiedy ja będę... O nie! To za trudny parkour!
Nie idź jeszcze, nie idź jeszcze, ja ci powiem, kiedy masz iść, bo tu trzeba...
Ten, ten, ten wielki dziadowski.
Bo ja muszę jeszcze zrobić ten mini parkour.
O, idź! Idź! A!
No to czekaj na mnie.
Nie! Gościu.
Czy ty poszedłeś?
Czekaj.
Co ci się stało?
No jedź!
Jajko, które...
Jajko. Bardzo duże jajko. A!
Ej, bo ja tam nie mogę wskoczyć.
Jest! Jestem!
To jest impossible.
Mm. O nie. Obracam kam. A jedź! Nie! O, o!
Ej, teraz ty jesteś jajkiem. Znaczy ja jestem jajkiem. Przepraszam. Dobra.
Nie! Kołowrotek, kołowrotek. Ła!
No teraz mi się przypomniało, co my piszemy na pewno.
Jajko! Ty bądź grzeczny.
Ej, Tovrix, teraz mi się przypomniało, jak ty mi wysłałeś Squid Game, ale polski.
Jezus. Nie!
To kiedyś była taka pierwsza
O, co to było?
Dobra, to pierwszy raz tutaj.
O, pff.
Ty powiedziałeś.
Jajko!
Jajko?
Ej, sukces!
I tu musisz mnie przytrzymać, przytrzymać. Nic nie klikam. Dobra. I teraz szybko idź na dół.
Nie! Jakim cudem zginąłem?
No bo tacę musiałeś schować. Dobra, nieważne.
Jak pacę... Jak tacę schować?
No taki przycisk tam jest. Ja, dobra, nieważne. Widać, że się, że jesteś jeszcze początkowy w tym, czy no. On jeszcze w nią nie gra, widzowie. O, patrz, on mnie chce... Ha. Patrz, ten wraca. On chciał mnie zepchać, a ja go zepchałem. No i dobrze. Bo on wie, że taki odcinek nagrywam, to zapewne jest widz, bo on chciał polski nick.
No pewnie, pewnie. Dawaj.
No Fabian. Znaczy nie wiem, czy Fabian to może być angielski nick.
A! Co ty tu? Jestem jajo zwykłe, ej.
Ja to jestem Jajosławem, Prosławem.
Nie. Mnie smutno, widzowie. Bo ja jestem z jajkiem, którego nikt nie lubi, a ty mnie lubisz, bo jestem jajkiem.
Czemu? Ja cię lubię, ty jesteś najlepszy.
Nie! Co jest? Ja, ja nic nie zrobiłem! A spadłem.
Jajko, jajko, rozbiję cię zaraz na kimś.
Nie. Nie, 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 nie.
Chodź tu.
Pip.
Jajko rozbije
<coughs> Jestem głupim tylko jajkiem.
Jajko, nikt cię nie lubi oprócz mnie. Ej, ja jakieś złote jajko zrobiłem.
Przynajmniej ty mnie lubisz. Co?
Ej, ej, <laughs> mam teorię.
Nie! Aaaa! Jajko, co ty?
Ej, mam teorię. Mam teorię.
No.
Odcięliśmy komuś jajko.
O Boże.
Jedno.
No dawaj!
I dostarczymy je, nie wiem w sumie gdzie. Ale coś.
Piu, piu, piu.
Nie, dostarczamy jedno jajko z kurnika babci. Ej, ty jesteś jajko.
Ej, nie! Źle! Źle jesteśmy! Sorry. Opa.
Tak, to jest teoria.
Ale jestem tylko dla, dla, dla ciebie głupim jajkiem.
Teoria. Dostarczamy jajko z babci kurnika dla babci na y, ciasto, bo zapomniała jednego jajka.
No dawaj. Nie!
Nie! Ja, babcia, babcia wkurzona.
Coś ty!
Chodźmy tu. Lepiej. To ja zawsze tu chodziłem, jak grałem.
Piu.
Babcia wkurzona na nas, bo musimy po kolejne, kolejne jajko, a jajka nie są takie tanie chyba, nie wiem, nie znam się.
No nie są ja jakieś tam tanie.
Znaczy no za pięć złotych chyba się kupi, nie wiem.
Za, za pięć złotych? O ty!
Nie, to jest ten, co mi przeszkadza.
Gościu! Zostaw moje jajko! Nie! Zostaw! Ja, ja, ja wpadłem do otchłani przez tego gościa. Ja, ja, ja go z...
Ej, ej, moje jajko.
Moje jajko.
Ej, zostaw moje jajko.
<laughs> Zostaw. Widzowie, ró, róbcie z tego mema. Jajko.
No. Nie wyci- wcale nie chcemy, żebyście wycinali ty, tych, tych rzeczy z odcinka i nie wiem, na TikToka stawiali.
O.
Bo jajka nie są...
Dawaj te jajo. Dawaj mu!
Hmm.
mu. Aha. Co?
Kurde, jajo mi się...
Jezus, Boże święty.
O nie, moje jajo!
Piu. Moje jajo.
Mo- moje jajo pękło.
Dobra, i teraz ty jajo. Przechodzę to dla ciebie. Nie!
Jajosław, bajo jajo!
Hop.
Odpadło ci jajo i mi się ten pusty.
Jakim cudem? Jakim cudem poleciało? Czekajcie, widzowie. My...
Tovrix to moje jajko.
Co? Jestem jajo. I teraz uważaj z całej siły, uważaj.
Mm. Tovrix. Bardzo fajny Tovrix. Jest bardzo chrupiący. Bo go, aha, próbowałem.
Bo go rozłupałem.
Czekaj, tu coś jest, jakiś poziom, no dobra, nieważne.
No dawaj.
Ej, patrz! Ej, mam teorię, chodź za mną, chodź za mną, <laughs> chodź za mną, chodź za mną, mam teorię.
No.
Widzisz tą tabliczkę?
No.
To są jajka tego bacona.
Zaginęły.
Tak.
Dawaj tutaj.
Jaja be- bacona zaginęły. O smaku bekonowym. Proszę znaleźć.
O kurde. Dobra, jajo!
Jak nie wiecie, czy to to jajko, to spróbujcie. I, i posmakujcie.
O! Hopa!
Ercio miał kastrację.
Hopa! Nie!
No.
Eee!
Lubisz Ercia?
Co? No lubię, a co?
Lubisz Ercia?
A co do belo?
No widać, widać, że lubisz, bo niesiesz jego jajko.
Jest! Widzowie pomocy. Ja jestem tylko zwykły. Uważaj! Uważaj. Okej?
Nie.
Okay? A! Kościół!
Jajko. Ty mi uważaj, jajko, jajko, bo z- jak ja...
Wi- widzowie, to będzie chyba najnudniejszy film w historii. My.
Ej, tak go nazwiemy.
Dobra, będę się, się teraz starać o ciebie. Łopa!
No, lepiej ten swoje jajko, bo masz tylko dwa.
Łopa! No na...
Lepiej ten. No. A.
Jakim cudem że się...
No i masz tu jedno. No i masz jedno jajko.
Czekaj, ej, a, ej, a, a mogę jeszcze raz być człowiekiem?
No, no bo w sumie masz dwa jajka, no to chyba, że nie. Znaczy no...
Co? Widzowie, ja, ja go w ogóle nie rozumiem. Dobra, wi widzowie, ja mam taką technikę. Opa! Opa! Ciągle mógł być opa.
Ej, a mam takie pytanie.
A!
Mam takie pytanie.
Papa jajo!
Mam takie pytanie.
No.
Czy dobrze mnie słychać?
No dobrze. O, jak ja cię dalej mam, jaju?
To super. Ale battle flip chciałem.
Idź.
Teraz musisz kliknąć ten przycisk.
Tata, aha!
Tu masz na dole. <clears throat>
Jestem, jajo, chodź.
Aha.
Jakim cu...
Ej, no ja poszedłem do tego, tego. I zginąłem. Twoje jajko się zepsuło.
Jajo. Di, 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 di.
Zgniłe jajo.
Ale wi wi widzicie, widzowie, kto jest lepszy w tej jaja?
Jajo.
No idź!
To ja.
No ja, bo patrzcie, wi widzowie.
Jajo. Jajo.
Widzicie?
Czemu?
On, on tutaj ginie nawet.
Czemu to <clears throat> Nie, mamy po dwa razy jako człowiek. Dobra, jeszcze raz.
Dobra.
Po dwa razy, żeby po prostu było takie śmieszniejsze i w ogóle, żeby nie było nudniejsze.
Dawaj. Tylko mnie nie zapyć.
Banana.
I teraz uważaj.
Banana.
Nie!
Banana?
Widzowie!
Banana. No patrz, jaki debil.
O! Skocz!
On chciał mi wytrącić jajko. On chciał mi wytrącić jajko.
Dobra, jestem.
Chyba ja.
Jestem na pierwszej kamerze. O. A! Jedź! Jedź! No jedź! O!
Jajko się zaklinowało.
Zostaw!
Czemu ty umiesz latać?
Jajko się zaklina.
Kto tu jest lepszy?
Aaaa!
Jajko, ty mi nie wypadnaj. Jajko, ty jesteś złe.
Jasne.
Złe jajko. Kurde, jajko, ty jesteś dziwny. Jajko, uważaj.
Dobra, uważaj! Tutaj uważamy.
Ty uważaj. Ty jesteś moim jajkiem. I powoli, powoli, nie śpiesz się, bo jak szybko to się rozbijesz. Pamiętaj, jajka nigdy, nie wiem co, ale...
Się nie śpieszą. <coughs> Bo ale jaja.
Jajka nie.
Dobra, wi- widzowie.
Nie no, bez jaj.
No rel. Jajko.
Lubisz jajka? Mini Majka?
Ej, uważaj!
Na co?
Wejdź do góry lepiej. Ej, co? Nie mogę wyjść!
A co ty?
Dobra, dr- drugi raz po poszłem na dół.
Nie, masz iść na górę, ty jesteś jakiś dziwny?
Wiem, ja, ja wiem, ale no... Bo, bo, bo ja, bo ja patrz, dobra!
I tam są przyciski i mi uruchomisz deskę.
Idź, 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 idź.
I ty mi deski uruchomisz tymi przyciskami.
Czekaj! Nie mogę iść! No co jest?
Ty jesteś... <laughs> No to nie wiem, to jest jakaś głupia gra.
O, o, ta, o trochę się tutaj tak, tak wybagram.
Czekaj, ja tu jakoś spróbuję wskoczyć jeszcze.
Dobra.
Bo ja tu kiedyś wskoczyłem bez desek. No poczekaj, bo ja jestem jakiś nieudacznik.
Już mogę, boję! Zaraz boję! Co jest? No nie mogę z tego!
Jajku.
Ale jaja! Te, tego się nie, nie da przejść.
No.
Dla, dla nas, dla jaj, te, te, tego się nie da przejść. <coughs> Masz?
Jestem!
Teraz próbuję.
Tak.
A, jest! Ojcz, ojcz! Iść.
Uważaj. Ale jajo. Tak iść. Tu spadek.
O!
Jajku.
Nie! Nie! Widzowie! Było!
Jaki fail.
Było! To już było!
Jaki fail wielki.
<laughs> Patrz! Ja, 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 ja z tej deski, z tego, z tej twojej tacki spadłem.
No.
Chodź, jajo! Apa!
Jajo, jajo.
Apa! I teraz uważaj.
Cisza nocna jest. Sąsiedzi zaraz przyjdą.
O!
Ogólnie widzowie, my to nagrywamy o dwudziestej trzeciej.
Nie!
No bo nam się nudzi.
No. I, i jeszcze raz jestem człowiekiem.
Nie mamy co robić o tej godzinie. Nie mamy co, co robić o tej godzinie, bo oczywiście jest nudno. Więc no tam. Kurde, ja zapomniałem, że mam lekcję odrobić. Bo mnie nie było cały tydzień, bo byłem chory.
O, witaj, ja, ja też i tak. Nie!
<laughs>
Chodź. Chodź!
Teraz jestem twoim...
Nie! Nie!
Nie!
Nie, czekaj, gdzie wyjść?
Hmm. Chodź. Pana jajarzak. Jesteś jajarzem. Mam nadzieję, że mi się krew nie leje z nosa.
No idź.
Nie, nie leje.
Idź.
Bananie. Papa. Pa. I pa.
Uważaj teraz.
Aha. Ej, ja teraz robię speedrun. Speedrun robię jak najszybciej.
Dobra.
Ej, teraz robimy speedruny, bo jesteśmy speedrunnerami.
Czekaj.
Dobra.
Dobra, ma, masz piosenkę speedruna w tle. Pe pewnie.
Dobra. Trzy, dwa.
Dobra, rób! Dawaj! Dawaj!
Speedrun.
Nie!
No jakiś teraz nie zrobimy.
Dawaj, rozwól mu to jajko! Dobra, jestem! Leć! Rób! Dawaj!
Jestem. Ty dupka. Dupeczka.
Jesteś?
Idę. No jestem. Nie widzisz? Ty jesteś ślepy.
Jedź! Idź!
<laughs> Jedź. Oficjalnie widzowie Tovrix jest ślepy. Pozdrawiam.
Uważaj teraz!
Teraz muszę tam doskoczyć, czyli dla mnie najtrudniejsze.
Jajo! Ja, ja, jajo speedrun. Speedrunner. Speedrunner. Ej! Ej! Speedrunnerzy tylko jedzą jaja speedrunnerowskie.
Ej, zrobiłem za pierwszym razem.
Dobra, jest! Jest! Jedź!
Jestem tam.
No jedź, ty dziwadło!
Jestem tam. Na górze. Wiesz?
Jadę!
<laughs> Idę normalnie. Ile my to zrobiliśmy? dziesięć sekund? No tak, dobra. Chyba tak. Ale nie za szybko, bo się zaraz rozwalisz.
Wiem.
Roz...
Jestem.
Dawaj.
I teraz uważaj. Jest! Idź! Uważaj! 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 Uważaj!
I co teraz? O nie, patrz, gdzie trzeba iść.
O kurde.
Trzeba tyłem chyba teraz grać. Nie, to trudne.
Uważaj!
Trzeba tak. O!
Aaa! Zaraz, zaraz będzie! Uważaj, uważaj! Ja spadnę!
Co teraz?
Zaraz koniec! Ta, zaraz koniec!
O.
Widać to.
Nie, nie widać. Ja się... Nie!
Uważaj, uważaj! Te, teraz uważaj.
Co teraz? To chciałam skoczyć. To jest niemożliwe. A jednak jest.
Dawaj!
O. O.
Dobra, co?
Teraz ja jestem jajkiem.
A, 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 a tutaj jest e, checkpoint?
Powinien być, powinien być. Czy ja wiem, to nie jest? Czy ja wiem? Nie wiem, ale czy jest? Powinien być.
Jedź. Nie! Dobra, czekaj. Nie ma!
Nie ma.
Te, teraz ja robię speedrun, czekaj.
Ja jestem tym. Proplayerem.
Jajkiem.
<laughs> Jajkiem? No w sumie jestem jajkiem. Ej, ale to nie jest łatwe. To jest trudne.
Nie! I, i, i jeszcze raz.
No a teraz ja.
Nie! Widzowie.
Po jednym razie.
Ej, uważaj! Jest, jestem, jestem! E, dobra, rób!
Już jestem, już jestem. <laughs> Widzowie, macie dużo do oglądania.
Nie! Jajo! Jajo, nie! Jajo, co ty wyprawiasz? Co? Nie!
Jajo! Co ty od...
Jajo było.
Dobra, widzowie, to jest ostatnia runda.
Tak.
Już w odcinku, bo jest długi, chyba że chcecie jeszcze drugą część takiego odcinka, to napiszcie w komentarzu.
Dobra, dawaj! Dawaj!
Hashtag jajecznica.
Jajecznica! O nie, uważaj, bo jajecznica!
Jajecznica. O nie, tu jest jakiś Rusja.
Da, da, dawaj temu Ru Ruskowi jajko.
Rusja. O nie, dwa jajka naraz. I nie będę wiedział, który ty jesteś.
Dawaj moje, daj! Daj, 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 no daj, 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 daj.
Ale nie będę, ale nie wiem, który ty idziesz.
Daj, no please! No, powiem ci, no dawaj, dawaj teraz!
Zaraz jak ona
Aha.
Dwa jajka naraz. Y. Dobra, widzowie.
Razem się... Nie, to jajko żyje! To, to ja jajko żyło.
Dobra, widzowie, to już jest koniec odcinka.
O, o, ostatnia runda.
Dobra, teraz Tovrix jest tym. I to będzie ostatnia runda pożegnalna.
Ostatnia runda. Boję się jej. Błagam, jajo! Nie kręć się!
Ostatnia runda.
Nie kręć. Nie! U, u! Widziałeś to?
No.
Jajo, idź. Idź!
Idę. Aha.
Co jest?
Wywaliłeś mnie.
<laughs> Dobra, widzowie, już to kończymy. Pożegnaj się.
Bye bye.
Jajo, jajo się wracają.
Widzimy się jutro.
O, oczywiście i może będzie teraz daily. Nie, nie wiadomo, z Rockingiem.
Pewnie będzie, ale poczekajcie chwilę. Pewnie nie będzie daily długiego, ale może tydzień będzie. To jest taki mini li.
Tak.
Może z pięć dni, siedem dni może być daily. Zależy, bo my teraz robimy odcinki na zapas.
Tak. Eee, eee, co, co, czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz
Jezus.
Robimy to.
Dobra, no co? Nic, nic, nic.
Robimy odcinki na zapas.
Tak. Więc do następnego odcinka.
Więc no.
Wy, wy to pewnie widzi, widzicie w poniedziałek, ale my to widzimy sa, sami i nie wiemy kiedy.
<laughs> W niedzielę.
Wie, więc co? No, my to nagrywamy w niedzielę. Więc do następnego odcinku i nie wiem, do widzenia.
Pa.
<laughs> Do widzenia.